Wiadomo, że Don Casio nie zgodzi się na MMA, a wkurwił tych wszystkich, bo prosili go i w wodarze. i ja mówiłem, że też bardzo fajnie będzie w MMA. Wszyscy chcieli tej walki w formie na MMA, natomiast wołami nie mogą go zaciągnąć do tej walki, więc wie okej, okay, dobra. Ja chciałem wam tylko pokazać prosty test, że jeżeli by wszyscy się zgodzili, to ja w 10 sekund, gdybyśmy ruszyli na siebie, miałbym go albo w dosiadzie, albo w bocznej, albo w gardzie. Pokazałbym Wam, że ten człowiek naprawdę niewiele potrafi, jeśli chodzi o przekrojowe sporty walki. No ale doszło do tego, że gdy wstałem, ociągał się dość długo dopiero po jakimś czasie wstał, no ale on wygaduje takie bzdury, gada takie głupoty, no że ci ochroniarze potraktowali go jak zwykłego szmatławca. No, no, no sponiewierali, zdusili. No. Potraktowali go jak żenadę, jak największą żenadę No i te, temu się w sumie dziwić nie można No bo poziom jego intelektu jest wprost proporcjonalny do jego odwagi I zaraz wam to też udowodnię Stałem dosłownie półtora metra od niego Zaczął znowu wygadywać bzdury Więc obróciłem się do niego i mówię, no to chodź. No i co zrobił Dunkasy? Dalej tego bzdury